Hej, jo, witajcie ludzie, ja jestem Broule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Fallout New Vegas. E, w tym odcinku udamy się do Krypty dwadzieścia dwa właśnie, aby uratować Kelly i wykonamy przy okazji zadanie dla doktorka. Tylko czekajcie, wyjdę stąd, ja się wróciłem do tego ozobo-, obozowiska, e, po to, aby... Mm, aby, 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 aby po prostu wszystko, jakby to powiedzieć, ukraść, znaczy ukraść, co ja w ogóle gadam, aby po prostu dokładnie przeszukać tą miejscówkę. Znalazłem dużo amunicji, yy, głównie amunicja to była, to bu-, to była, e, troszkę stimpaków i nic poza tym. E, najbardziej jestem zadowolony z tej amunicji. E, dobra, Kryptę dwadzieścia dwa mamy właśnie tutaj. E, nie wiem, czy powiem... O właśnie, powiem wam coś. Bone'owi dałem skórzany pancerz, jak widać, tak szybko go nie zabiją. E, chociaż powinien dać, powinienem dać mu lepszy troszkę pancerz, ale... E, potem kupiłem mu coś lepszego. E, poprzedni wypad właśnie do Krypty dwadzieścia dwa skończył się niepowodzeniem. E, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. E, dobra, do tego miasta... Czekajcie, musimy stąd wejść. E, pyk. Ja tego miasta jeszcze do końca nie przeszukałem, tam gdzie byliśmy w poprzednim odcinku pod, pod koniec. E, ja tam jeszcze wrócę, tylko że zależy mi najpierw na tym zadaniu tego, e, doktorka. Eee, tu mnie nie było, czekajcie, wejdziemy na górę, zobaczymy, co tam jest. Pewnie jakieś skrzynki z amunicją, znając życie. O, nic nie ma, proszę. Dobra. Zapiszemy sobie grę. Bo on idzie za mną? O, Bona wcięło. To pięknie, czekajcie, on tu zaraz do mnie przyjdzie. O, biegnie. Zobaczcie, jaki sprint. Czy wy to widzicie? <laughs> No a teraz wolno, wtedy tak zapieprza, a teraz tak wolno. E, ale dobra, mniejsza z tym. E, daleko jeszcze? Wow, nie w tą stronę w ogóle idziemy. E, tu lepiej już wyciągnąć tą pieprzoną broń, bo tu może być nieciekawie. E, z tymi stworkami. A, już tam widzimy jednego. E, najlepiej celować w skrzydła temu czemuś. Mm, ale może da się to jakoś obejść. Chociaż nie, wątpię. Chociaż, czekajcie, jak tutaj nie będzie żadnego tego stworka, czy cholera wie... To, to jest ćma, dobra, ćmy. Jak nie będzie ćmy żadnej po tej stronie, no to może się uda. Wejdziemy sobie tutaj, albo tutaj nawet. Okej, coś mi lekko zacięło, nie wiem, czy to widzieliście, na pewno to widzieliście. Myślałem, że mi się gra znowu skraszowała. Eee... Bo on idzie za mną? Idziesz. O kurde, nie wejdę tędy. Kurde. Nie mówcie, że muszę zapieprzać. Tędy wejdę? Czy nie wejdę? Obym wszedł, obym wszedł. Wejdę, ale tutaj już chyba nie mam jakąś górkę, eee, do której, na której rady, no nie wejdziemy raczej, nie ma szans. Ale spróbować można.
Tutaj gdybym wszedł, nie da rady. Eee, da radę! Da radę! Bone, wbijaj! Majster, on tu zaraz przyjdzie do mnie. Dobra. O, jest, mamy kryptę, udało się bez walki, świetnie. E, dobra, tylko muszę stąd teraz zejść. Fuck. Dobra, poczekamy sobie za Bone'em, albo w sumie jak ja wejdę do tej krypty, to on wejdzie za mną, więc... Okej, mamy kryptę. Mamy te ścierwa. O, żeż ty w dupę jego mać. Ale to... Oj, żeż ty w dupę jego mać! Won! Dobrze, Bone. Jesteś moim ziomkiem. Giń. Wow! Nieźle, Bone. Oj, przepraszam, ludziska. Ktoś mi jakiś katar wziął i teraz sobie tak, jakby to powiedzieć, kicham. O, kolejne. Dobra, użyjemy sobie V A C. Dziękuję, dobranoc. Eee, dobra, możemy już chyba wejść. Eee, tylko czemu mi nie odkryło tej krypty? Przecież jesteśmy. Wejdź do krypty dwadzieścia dwa, tak. Eee, i tu mam tą windę właśnie, e, o której mówiłem. Eee, nie, to nie tak, nie tutaj, to nie w tej krypcie chyba. Ale wiem, że gdzieś była zepsuta winda w którejś z krypt. Eee, i tam, aby naprawić, trzeba pięćdziesiąt naprawy, czy tam siedemdziesiąt pięć nawet. Eee, i dostajemy za to fajny e, pistolecik. Eee, ale niestety nie pamiętam, w której to krypcie. Eee, klucz, nabój, świetnie. W ogóle właśnie, jeszcze jak byłem w tym obozie, w tym polu namiotowym dokładnie, e, to znalazłem takie bronie, zaraz wam pokażę, o, widzicie? O, tą znalazłem bardziej, te dwie znalazłem w sumie, nie, te dwie, tu. No i można je ładnie sprzedać za, niezł-, za ładną sumkę, także z dziesięć tysięcy kap, nie, w sumie już nie, kurde. Zapomniałem, że kupiłem ten, e, tą snajperkę. E, tu mamy chyba tą, co musimy naprawić, tak? Tak, napraw windę. Dobra. E, drugi poziom, odzyskiwanie tunelu, czwarty poziom, piąty poziom. Czekajcie. E, automat, Nuka Cola. E, najpierw sobie przeszukamy tą tutaj miejscówkę, a dopiero potem się wrócimy do tej windy, jak będziemy wracać. Chyba że tam musimy wykonać misję główną, znaczy poboczną. Eee, drzwi do krypty dwadzieścia dwa wejście, a tutaj drzwi do czego prowadzą? Wow, myślę, że zwiedzanie tej krypty będzie dosyć długie, bo dużo przejść mamy ogólnie. Mm.
Okej, musimy wejść tutaj. Produkcja żywności. Okej. Eee, gdzie teraz? Tutaj, oj! Orzesz w mordę! Nie zauważyłem tego, nosiciel, ja pierdzielę. Tych stworków ogólnie nie pamiętam, ale wyglądają przerażająco. Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Jakiś terminal. Wyprawa, to są wpisy, także... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Będziecie mogli sobie to przeczytać. Jakoś to ciekawie oczywiście. Możecie sobie zatrzymać filmik. Okej. Eee, myślę, że to jest skrzynka z amunicją. No dupa, lekka dupa, że tak powiem. Eee... I gdzie, gdzie musimy teraz iść? Tutaj? Na to wygląda. Jakoś tak mi nie podoba się to miejsce. O fuck! O, twardy jest.
Can't run from me.
O, ale mu dał popalić. No pięknie. Naprawiony terminal. Do czego? A czekajcie, jaką ja w ogóle muszę misję dla tego doktorka zrobić? Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. E, o, zadania. E, znajdź Kelly, wejdź do krypty, ściągnij dane z bazy badań, które tam znajdziesz. To właśnie jest dla tego doktorka. E, dobra, musimy znaleźć to coś. Dobra, możemy stąd wyjść. Tutaj niczego nie ma w tych e, pobocznych miejscach. Więc od razu udamy się tam, gdzie mamy znacznik. Gdzie ty, bon, jesteś? Gdzie ty lecisz?
Eat this.
A mam te ścierwa. Oj, ty głupi nosicielu. Co chciałeś mi zrobić? Eee, no, tutaj też nie, nie możemy iść. Musimy iść jeszcze gdzieś indziej. Czekajcie, zerknę sobie na mapę najlepiej. Eee, mapa okolicy. Eee, kontrola szkodników. Ho, ho, ho. Nie podoba mi się to, ale co zrobić? Terminal.
Kurde, teraz zbytnio nie wiem, gdzie ja mam pójść. To jest problem. Wymaga klucza. Jakiego klucza? Nie mam żadnego klucza. Ha. Nie możemy zrobić nic innego, jak się wrócić, na to wygląda. Bo to mi tak trochę dziwnie wygląda. Cho-, chociaż, czekajcie. A gdybym sobie tutaj tędy wszedł? Odzyskiwanie tlenu. Hmm. Tędy raczej też nie. Gdzieś w tej okolicy, okolicy musi być przejście, którego szukamy. Chyba że gdzieś tutaj na dole. Strefa mieszkalna. Strefa mieszkalna, czekajcie, wejdziemy sobie do tej, do tej strefy mieszkalnej. Tak swoją drogą prawie mamy dwudziesty trzeci poziom, z czego jestem zadowolony. Nie, tutaj raczej nie musimy iść. Yy, ale dobra, jak już jesteśmy, to sobie przeszukamy tą miejscówkę. Winda, to zostawimy na razie tą windę. Na razie nie chciałbym tego naprawiać. Ocz-, mam, mamy towarzystwo, tak, mamy towarzystwo, zapewne.
Company.
E, tu też jest winda? Nie. Jakie to jest wielkie. No ja pierdzielę, nienaw-, nienawidzę takich krypt. Mamy dużo przejść i nie wiadomo, gdzie się potem idzie. Dobra, otworzymy te drzwi. Wow! Przeszkodziłem mu chyba. Oczywiście, bo on tutaj sobie sam radzi jakoś. Napieprza z grubej rury. Dobra, mu nie przeszkadzam. Dobra, tu nikogo nie ma. Eee... A gdzie jest Bone? Tu jest gdzieś. On jest na górze? Czy gdzie?
Keep looking.
Bone, gdzie ty jesteś?
Hmm.
Lol, zniknął mi. Kurde, co za głupi, nieusłuchany człowiek.
I've got nothing.
Dobrze, dobrze. O! Apteczka pierwszej pomocy. Stimpack, spinka i super Stimpack. Świetnie. To się przyda. O, wróciłeś, widzę. Włączymy sobie radio, żeby nie było tak nudno. Eee... <laughs> Co my tutaj mamy? Terminal. To dane już czytaliśmy, kurde. Automat. O, świetnie, o to chodziło. Dobra. Eee, tu mamy kolejne przejście. Mm, ale tu niczego nie ma. Więc wydaje mi się, że możemy się wrócić, tak? Dobra, pójdziemy jednak... Czekajcie, dobra, przeszukam tą jeszcze miejscówkę do końca, żeby nie było. Chociaż z tego co widzę tutaj niczego nie ma ciekawego. Same pierdoły.
E, mam jakieś biureczko. Biurko, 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 kapsel. O, dobre i to. E, szafka pusta. Dobra, możemy wrócić się. Wszystko przeszukaliśmy tutaj. Tylko o co chodzi z tym tutaj, gdzie mnie znacznik prowadzi? Ja nie wiem, gdzie on mnie w ogóle prowadzi. Tak szczerze powiedziawszy, no nie wiem. Dobra, do... o, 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 nosiciel. A, on nie żyje, dobra. Całe szczęście. Eee, pójdziemy dokładnie za znacznikiem, zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi. Eee, tu mamy windę, do windy nie chcemy. Tu mamy wyjście, tutaj raczej też nie chcemy wychodzić. Eee, aha. Chociaż może tędy musimy wejść jakoś. Chociaż no kurde... Powiem wam, że teraz jestem zagubiony.
What's your problem?
I nie wiem, o co chodzi. Eee... Kontrola szkodników, musimy to znaleźć. Tylko nie wiem niestety, gdzieś to się znajduje. Eee, gdzieś przeoczyłem jakieś schody, czy coś w tym stylu. Hmm. Albo to jest gdzieś na górze, albo na dole. Ale teraz nie wiem gdzie zbytnio. Tu, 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 tu. Wydaje mi się, że to jest gdzieś tutaj, tylko że nie mamy klucza. Musimy ten pieprzony klucz znaleźć, aby ruszyć dalej.
Can't run from me!
Hmm.
All clear.
A gdybym się tam za pomocą windy dostał, da radę? E, strefa... O, o, kontrola szkodników, świetnie. Pięknie, o to chodziło. Okej, dobra, jesteśmy już. Mamy dwa znaczniki teraz. I udamy się najpierw do tego tutaj.
Eat this!
Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? Masakra. E... Jesteśmy niby już blisko celu. I coś tutaj gdzieś? Kurwa, nie wiem, o co chodzi naprawdę. Eee, gdzie to mnie prowadzi? Do produkcja żywności teraz. Wow, no nieźle. Dobra, musimy znaleźć te wejście. Drzwi trudny, pięknie. Eee... Otwieranie zamków stuwa, tak? A nie, wymaga trzydzieści pięć, przepraszam. Haha. Eee, no, no. Okej, udało się. Co my tutaj mamy? Wow! Jakieś nowe przejście mamy. Dostaliśmy to troszkę punktów doświadczenia za odkrycie tego. Dobra, zobaczymy, co tam jest, tak? Eee...
Nie wiem w ogóle, gdzie ja idę, ale idę w każdym bądź razie. A co tam? Czekajcie, może tutaj musimy iść. Jo, tutaj nas prowadzi misja, okej. Przynajmniej coś tam wykonamy. I co my tutaj mamy? Wielka modliszka. Dobra, dostanie. O, pięknie. To mamy kolejne ścierwo, które też rozwalimy. Okej. Dalej chcę ten kolejny poziom. Czyli trzynasty. O, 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 shit! Ta modliszka jest przerażająca. Won stąd! Dobrze, Bone. Jesteś moim przyjacielem. Okej. To naprawdę, ten karabin myśliwski naprawdę ma wielkie obrażenia. Fajnie się tym strzela, tylko kurde, ślepy jestem. O, ale się rozpieprzyło. O, uratował mi życie, świetnie, Bone. Eee, dobra, tylko jak mam tą stąd teraz wejść? P, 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 p. Mm, tędy, tak, mamy tą koleżankę, ona chyba nie żyje. Nie, ona żyje. Tylko że ona jest gulem. What the fuck? Dobra, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Damy sobie pięć też tutaj, w energetyczny też powoli sobie teraz rozdaję. E, naprawę damy na pięćdziesiąt pięć. I chyba to mi starczy. Tak. Gotowe. Okej. E, dobra, pogadamy sobie z nią.
Took your sweet time. I suppose the N C R sent you? Oh, she's such a dear. Not like that pompous little pedant she works for. But that's neither here nor there. These plants have gotten completely out of control. I've got a plan to deal with them. So, you're one of those, huh? Fine. I'll give you all the money
Okej. Dobra. Eee, jajko modliszki, to mi raczej się nie przyda. Eee, dobra, pójdziemy jeszcze wykonać zadanie dla tego doktorka. Ja tego do, do, doktorka, że tak powiem, spierdolę, że tak powiem. Eee, ponieważ yy, on jest taki, jakby to powiedzieć... Hmm. Nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem. Ole, kurde, się przestraszyłem. Dobra, przeszukamy jeszcze tą miejscówkę tutaj i ruszymy dalej. Okej. Kurde, ile tego ścierwa jest. Pięknie, Bone. Jesteś po prostu wybawcą moim.
Gone.
Tylko z tego co widzę, to tutaj niczego nie ma. Hmm. E, dobra, ludziska, możemy się cofnąć. Jeszcze wykonamy misję dla tego doktorka całego, a potem ruszymy dalej.
Tylko muszę stąd wyjść najpierw. E, jak się stąd wychodziło? E, tutaj, tędy. Tędy? Da radę? Da radę. Czemu miałoby nie dać? Idziesz ze mną? I idziesz. Okej. To teraz udamy się do tego ściągnąć te dane, jak to powiedział ten, ten doktorek. A dopiero potem ruszymy na drugie piętro, tam gdzie jest ta Kelly. Eee, czekajcie, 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 zerknę na mapę. Eee, produkcja żywności, strefa mieszkalna, my musimy iść do e, produkcji żywności.
You're mine.
E, mamy trudne drzwi, okej. No, otwierajże się. Kurde, druga spinka złamana w całej grze. Znaczy do tej pory. Kurde, trudny ten zamek jest, cholera jasna. Okej, udało się. E, I tu możemy ściągnąć te dane, tak? E, tak.